Cześć, nazywam się Kamil Deląg, jestem specjalistą produktowym marki New Holland dla traktorów. Znajdujemy się dzisiaj w okolicach Grójca, na terenie kompleksu pałacowego Mała Wieś. Oprócz samego pałacu jesteśmy tutaj pomiędzy winnicami a sadami jabłonnymi. Generalnie celem naszego spotkania była premiera tej nowości produktowej od New Holland serii T cztery F S. Dzisiaj po raz pierwszy mieliśmy okazję pracować tym ciągnikiem i w sadzie jabłonnym, i tutaj na terenie winnicy. Mogliśmy przetestować jego możliwości, parametry. Przede wszystkim poczuć, jak siedzi się w nowej kabinie. Przypomnę tylko, że jest to ciągnik, który posiada fabryczną kabinę z płaską podłogą. Generalnie sama maszyna, idea jest, była stworzenia ciągnika prostego, mechanicznego, gdzie każdy operator, nawet mniej doświadczony, będzie w stanie usiąść, wsiąść i pojechać, będzie wiedział tutaj, o co chodzi w tym naszej nowej serii T cztery F S. Różnica taka poza oczywiście, że tu mamy cztery, tam mamy trzy, jest system oczyszczania spalin. Czwórka wymaga już, ta norma Stage pięć, która obowiązuje teraz w Unii, wymaga, żeby czterocylindrowe silniki spełniały tą normę poprzez oczyszczanie płynem AdBlue, czyli układ S C R, D P F, D O C. I w zasadzie każdy ciągnik, każdy producent, już który ma silnik czterocylindrowy, jest to w okolicach tam dziewięćdziesięciu do stu koni, musi posiadać już te systemy oczyszczania. U nas to wygląda tak, że z przodu mamy wlew płynu AdBlue, tutaj jest zbiornik, no, paliwo jest z lewej strony ciągnika, z tamtej strony, a cały układ oczyszczania spalin to jest właśnie ten duży katalizator nad silnikiem.
Przez ten jeden otwór, przez filtr węglowy wlatuje nam powietrze. W kabinie musimy mieć zamknięte drzwi, szyby, okna, tak żeby nie przedostawało się powietrze. I oprócz tego, że same filtry węglowe są homologowane na dwadzieścia tam chyba jeden rodzajów pestycydów, to kabina też ma swoją homologację pod kątem tego bezpieczeństwa tutaj powietrza, bo w kabinie, kabina jest szczelna, tworzy nam się nadciśnienie w kabinie. E, mamy dedykowany sterownik, e, który po prostu pokazuje nam, czy układ już działa, świeci się zielona dioda. Mamy taki naprawdę specjalistyczny sprzęt, bo e, ciągnik, który tutaj to ciągnie, tą, tą maszynę, to jest T cztery, jak dobrze widzę, osiemdziesiąt N, czyli też Nero, bardzo wąski.
N, osiem N.
E, Piotrek, jakbyś mógł jeszcze opowiedzieć, co to za maszyna tutaj za, za jest podczepiona, jak to działa.
Widzimy tutaj opryskiwacz Technovit Fede w kompletacji przygotowany specjalnie dla tej plantacji. E, czyli tak, przy zamówieniu e, był ustalony rozstaw tych winnic, tak, ich, jego, ich wysokość. E, opryskiwacz jednym przejazdem e, pryska trzy pełne rzędy. E, jeżeli chodzi o sterowanie, sterowanie mamy tutaj elektroniczne, zdalne za pomocą tableta. E, tu jest automatyczna dawka w zależności od prędkości jazdy. Jest tutaj archiwizacja zabiegów. Mamy tutaj pełnego G P S-a. Jeżeli chodzi o samą konstrukcję tutaj nawiewów i tak dalej, mamy to wszystko sterowane hydraulicznie, czyli ramiona są rozkładane hydraulicznie, składane hydraulicznie. Specjalna turbina, turbina jest taka dwurzędowa, tak, ma też specjalny wentylator, chodzi o wydatek powietrza dostosowany do wielkości części zielonej tych winorośli. Specjalne wyloty powietrza na każdym z dyfuzorów znajdują się dwie końcówki. Same, same wyloty są zrobione w ten sposób na zasadzie inżekcji, tak? Że powietrze, strumień powietrza, który wylatuje, zasysa dodatkowo powietrze, żeby jak gdyby ten efekt, ilość tego powietrza była powiększona. Mamy tutaj regulację oczywiście kąta, jeżeli chodzi o te dolne, możemy sobie to fajnie regulować w zależności od pory roku i tak dalej.
To manualnie się reguluje.
Zależy, tak, manualnie, ale mamy tutaj tą możliwość ustawienia tego kąta, tak? Też na każdym tym dyfuzorze są dwie dysze, tak, w zależności od dawki. Dawki tutaj są ustalone takie od dwustu do pięciuset litrów.
Po więcej szczegółów zapraszamy do, do naszych dealerów na terenie całego kraju. Do zobaczenia.